Co tam Państwo? Ale to będzie dopiero na czwartek za tydzień, ewentualnie na sobotę tą, ale chociaż nie obiecuję, że w tą sobotę by było. Na czwartek za tydzień na pewno by było.
Na czwartek za tydzień.
Chyba że Państwo pofatygują się w piątek do Gdyni, ja stoję przy hali rybnej, tam w ciągu 20 minut zrobię.
Do Gdyni to za daleko.
Nie. To w ciągu 20 minut jestem w stanie Państwu to zrobić.
Ale teraz?
Tu ma Pani. Tak, no Pani przyniesie swój, nie ma problemu. To ja od ręki,
A i mnie też chcesz, czy nie?
jak Pani przyniesie swój wymiennik,
Imię, no.
Ale to za tydzień dopiero.
No dobra.
to ja go od ręki. To z tego to ja zrobię Pani od ręki.
Ale to zamówić, zapłacić czy jak?
Nie, to zamówić można.
Z tego, ile Pani uważa tutaj wrzuci do wymiennika. Nie ma problemu. Tak jak powiedziałem, ile Pani wrzuci, bierze Pani, Pani uważa.
Pan Rafał stracił nogę, ale się nie poddał. Rzeźbi w drewnie, by zarobić na protezę.
Tak. Wtedy zapraszam w sobotę.
3 razy mnie reanimowano.
Będę w sobotę.
Byłem już prawie na tamtym świecie, mówi Rafał Nachtygal, 42 lata, spod Kościerzyny.
Tą sobotę.
2 lata temu omal nie zginął w wypadku samochodowym. Teraz potrzebuje protezy, a ta jest bardzo droga. Pracowałem jako elektromonter, wracałem samochodem do domu z drugiego końca Polski. Nagle w moje auto uderzył tir. Opowiada Rafał i dodaje, w szpitalu spędziłem kilka tygodni. Lewej nogi nie udało się uratować. Została amputowana. Do zawodu nie mogłem wrócić. Miałem dwa wyjścia. Usiąść i płakać, albo wziąć się w garść. Wybrał to drugie. Postanowił, że będzie zarabiał na rzeźbach z drewna. Historia pana Rafała poruszyła mieszkańców Gdyni. Tam przy hali targowej mężczyzna od tygodni sprzedaje swoje prace. To wycięte drewniane zwierzaki, postacie z bajek, imiona, a nawet tabliczki z nazwą ulicy i numerem domu. Część z nich wykonuje na miejscu. Zawsze towarzyszy mu przygarnięty z ulicy kundelek Toti. Początkowo budziłem tylko ciekawość, ale ktoś postanowił mi pomóc i na Facebooku rozpowszechnił informacje o moich pracach. To był zwrot, bo nagle przybyło mi klientów. Cieszy się 42-latek. Ale to nie są tylko zwyczajni klienci.
A ja takie rzeczy właśnie zamówienia, to nie zabieram.
Noszą ciepłe posiłki, ubrania, a nawet jedzenie dla psa.
Ja na miejscu robię, jak mam protezę, to taki warsztat odręczny, ale to robię na miejscu, jak ktoś przyjdzie zamówić, więc ja nie będę miał czasu, żeby zamówić.
Ludzie zaczęli zamawiać u niego małe cudeńka. Zbiera na protezę. Proteza kosztuje 47 tysięcy złotych. To taka, dzięki której będę mógł w miarę normalnie żyć.
Jola.
Teraz mam drewnianą stopę pokrytą gumą, ciężko mi się w niej poruszać.
I aniołek.
Czasem po prostu odpada.
Co ty teraz masz aniołkę?
To coś strasznego, opowiada pan Rafał.
Tak, grzeczna? A, no jak ona jest grzeczna, no to będziemy zrobić tego aniołka.
Rafał w akcji z psem Toti.
To czemu tak późno? Moja córka już miała 5 lat, jak ktoś miała kolczyki.
No wie pan, jak to tak.
Ja obiecałem, wie pani co? Lola mówił.
Ciekawa jest też maszyna, którą zbudował sobie sam z kilku różnych innych maszyn z części.
To jest tak.
To jest przesłanie, inspiracja dla ciebie. Kiedy życie ci daje w życiu cytryny, zrób z tego lemoniadę.
Tak jak obok z aniołem.
Rafał się nie poddaje. Rafał idzie do przodu, szuka sposobu na swoje życie, na swoją przyszłość i zbiera nogę na protezę.
I stoi
To jest dla niego teraz najważniejsze. Jak ty podchodzisz do wydarzeń, które spotykają cię w życiu? Jak ty sobie z nimi radzisz? Jak ty przetwarzasz trudności w szanse? Jak ty zachowujesz spokój ducha, radość i optymizm? Bo aby żyć, trzeba żyć.
Trzecia opcja jest też takiego. O, kandyla, tutaj drugi anioł. No,
I pytanie do drogiego naszego gościa naszego programu, Rafała. Rafał, jaka jest twoja filozofia życiowa? Jaką masz radę dla naszych czytelników, kiedy będą napotykać trudności w życiu? Niespodziewane trudności.
Nie złamywać się.
Nie załamywać się.
Tak, po prostu, bo to
Jak ty byłeś w stanie to przetrawić, przełknąć, przerobić na coś pozytywnego, to co cię spotkało?
No musiałem, nie miałem wyboru. Ja nie jestem człowiekiem, który nie lubi siedzieć i nic nie robić. Pierwsze 2 miesiące mi to pasowało, siedziałem, nic nie robiłem, tylko mnie skakali, ale potem zacząłem to denerwować. Musiałem to zacząć robić i po prostu no zacząłem po prostu robić to, co uważam, nie? Po prostu nie liczyć na siebie.
Aha, aha.
Nie? Ja zawsze, zawsze, zawsze podchodzę z filozofią, umiesz liczyć, to licz na siebie. Bo z początku bardzo dużo osób do mnie tak pomoc, oferowało taką pomoc, że tak, że po prostu już miałem dosyć tej pomocy.
Aha, aha.
I powiedziałem, mówiłem tym osobom, że jak będę potrzebował tej pomocy, ja się sam zwrócę.
Aha, aha.
No niestety był okres, Tak po pewnym czasie, że faktycznie potrzebowałem tej pomocy, to te osoby, które mówiły, że tak, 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 nie ma sprawy, my się pomożemy, jakoś zawsze się wymigały, że już, jak już ten pierwszy, jak się mówi, pierwszy ten szał, o, stało się nieszczęście, ja mu pomogę, tego, tego, minął, to już tak już nie chciano już tak mi pomagać tego, więc...
Aha, aha. Mhm. Aha, aha. I zacząłeś te poszukiwania kierować wewnątrz siebie. Jakie masz zasoby, talenty, możliwości?
Znaczy to było moje hobby przed wypadkiem. Bo ja pracowałem, montowałem systemy przeciwpożarowe, montowałem klapy, takie świetliki na dachach, po całej Polsce jeździłem i po prostu przyjeżdżało się do domu, nie miało się co robić, no to co? Czym się trzeba było zająć?
Aha.
I to było takie moje hobby, tam robiłem to, tam temu.
I rozwinąłeś to na większą skalę, też dzięki pomocy Facebooka i znajomych.
No teraz tak. No nie, to przyszło później, bo ja Facebook i znajomi to dopiero jak ja już z tym jeździłem prawie rok.
Aha. Aha.
Bo dopiero od półtora roku ja to wykonuję, więc to prawie rok było, jak ja jeździłem i ten, a dopiero z początku starałem się zebrać na protezę bez puszki.
Aha.
To mówię, rok temu jeszcze stałem bez puszki w każdym razie. Bardzo źle, ciężko mi to szło, bardzo długo mi to szło i w ogóle, więc postanowiłem w tym roku w wakacje, znaczy w zeszłym roku w wakacje, z puszką stanąć i wtedy się to tak słabo, ale dopiero w święta.
Ale z puszką masz na myśli, że zacząłeś oferować te figurki, które tworzysz.
Tak, nie zacząłem też zbierać właśnie, że puszkę postawiłem, napisałem na co zbieram i tak dalej, i tak dalej, nie?
Aha. I zbieranie i figurki razem.
Tak, że to wszystko razem i tak dalej. Więc wtedy właśnie zaczęło tak właśnie się ruszyło, wtedy taka jedna pani zrobiła zdjęcie, mówiła, że czy możesz żyć na Facebooka. Ja tak mówię, no dobra, bo to ona nie pierwsza i nie ostatnia, co mi oferowała pomoc.
Aha.
I zazwyczaj to się tylko kończyło na tym, że zrobiono zdjęcie i dziękuję, do widzenia.
Aha. Aha.
A ona jednak faktycznie to, co powiedziała, zrobiła i
Aha. I co, masz swoją stronę internetową? Profil na Facebooku?
tak. Raczej nie, raczej jest strona internetowa Rafał Nachtygal i Przyjaciele.
Czy co używasz?
Na przykład, nie?
Zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Rafał Nachtygal i przyjaciele.
Tak.
Rafał Nachtygal i przyjaciele.
To jest taka ten, można tam wejść, tam sobie popatrzeć.
A to jest... A na Facebooku co masz?
No to jest na Facebooku właśnie.
To jest fanpage na Facebooku.
To jest, nie, to nie jest fanpage, to jest,
Profil.
nie profil, to jest, już mówię, to jest grupa.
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 Rafał Nachtygal i przyjaciele, grupa na Facebooku.
Tak. Tak jest, nie? No i tam po prostu jestem. Albo szukać w internecie.
I tam można złożyć zamówienia, jak ktoś chce coś...
Można, no, można zamówienie złożyć, można też telefonicznie, przez...
Tak? Jakieś portfolio masz gdzieś na stronie?
Ja tam na bieżąco wrzucam co tego, a tak po prostu jak ktoś...
Aha, tam są zdjęcia różnych prac.
Tam są zdjęcia różnych prac.
Można też zamówić swoje pomysły, imiona, szczególnie imiona, jakieś dedykacje, życzenia, rekomendacje, projekty.
Tak, które... No dokładnie, dokładnie, dokładnie. Może ktoś projekt sam, czy coś, nie ma problemu.
Rafał.
Zadzwonić, ja mogę coś doradzić. Ja byłem, teraz będę robił dla takiej fundacji takie statuetki, jak będzie skończona statuetka, to będzie też rzucona na tą stronę tam.
Mhm. Super. Okej, ostatnie słowo pozdrowienia, podziękowania.
No to dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Dzięki, Rafał, na razie.